Kolejna część zadania Pomoc na wyspie i wracamy na wyspowe jezioro po średnie kłody, więc czeka mnie niemała przejażdżka. I tutaj sobie dotankuję. Pamiętajcie, zawsze warto zatankować. Nawet jakby to miało być 10 litrów, a jest po drodze, to i tak warto. I mogę już przechodzić do wyspowego jeziora. I tutaj taką samą drogą jak ostatnio, tylko w drugą stronę muszę jechać. I tutaj dotankowuję niby 40 litrów, ale możliwe, że to mnie uratuje. Tutaj pamiętam, żeby tego zakrętu nie ścinać, bo wygląda to tutaj fajnie, ale jest duże błoto. Kiedyś tędy jechałem właśnie. I jestem już, więc ładuję średnie kłody. Wow, nie chcę ruszyć. Dobra, ruszył. I znowu tą samą drogą, co ostatnio, tylko teraz już troszkę może być wyjeżdżone. A już ostatnio nie było wcale tak łatwo. Nawet nieźle sobie daje radę. Całkiem szybko jedzie, co mnie aż dziwi, bo wydaje mi się, że ostatnio jak jechałem z tym drewnem tędy, to wolniej jechał. A i tutaj nie wykręciłem. Dobra, z wyciągarką się udało. Jestem naprawdę pod wrażeniem, jak to sprawnie idzie. I już jestem na wyspie Drummond. I teraz mam dwie miejscówki, gdzie muszę po jednych tych kłodach dowieść. Ale trzeba przyznać, że te zadania z kłodami są dość czasochłonne. Jeszcze zobaczymy, jak będzie z innymi zadaniami, tymi większymi. I ja tutaj zostawię sobie tą przyczepę i pojadę do latarnika z jednymi tymi kłodami, a potem i tak się będę tam wracał. I bardzo prosta droga to była. I z taką prędkością w wodę wjechałem. Troszkę źle stanąłem tą przyczepą, ale mogę ją podpiąć i jakoś spróbować wyjechać. Tutaj drzewo, mam nadzieję, że mi pomoże. Tak jest, udało się. Zostały ostatnie średnie kłody do dowiezienia. I tutaj wyjeżdżam już na trochę lepszą drogę, a przynajmniej tak mi się wydaje. I jestem na miejscu. Rozładuj i zadanie wykonane, nawet sporo dostałem.